Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Ma osiemdziesiąt lat. Wciąż jest w trasie. Nadal przewyższa artystów dwa razy młodszych i kontynuuje budowanie swojego imperium. Mick Jagger to nie tylko lider Rolling Stones, jest globalną marką, groźnym negocjatorem i jednym z najbogatszych muzyków na świecie. Między trasami milionowymi, inwestycjami w nieruchomości a dyskretnymi projektami filmowymi, Jagger zbudował fortunę, która znacznie wykracza poza scenę muzyczną. Jak więc tego dokonał i jak naprawdę wygląda jego życie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Zanurzymy się w luksusowe i zaskakująco strategiczne życie Micka Jaggera. W sercu ogromnej fortuny Jaggera znajduje się potężna maszyna, jaką są Rolling Stones. Zespół, który nie tylko surfował na fali British Invasion w latach sześćdziesiątych, lecz stał się jednym z najbardziej dochodowych i trwałych efektów muzycznych w historii. Podczas gdy wielu ich współczesnych wygasło lub się podzieliło, Stones zrealizowali coś, co żaden inny zespół tamtej epoki nie zdołał naprawdę osiągnąć. Przekształcili się w globalne przedsiębiorstwo, pozostając wciąż na czołowej pozycji, czyniąc rock przemysłem o wysokiej marży. A w centrum tej maszyny, zarówno artystycznie, jak i finansowo, znajduje się Mick Jagger. To, co naprawdę wyróżnia Rolling Stones, to nie tylko ich kulturowy wpływ czy katalog muzyczny, ale sposób, w jaki zdefiniowali gospodarkę występów na żywo. Ich trasa No Filter w dwa tysiące osiemnastym roku wygenerowała sto siedemnaście milionów dolarów przy zaledwie czternastu koncertach, co stanowi niezwykłą średnią ponad osiem milionów na występ. Między rokiem dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące dziewiątym zarobili łącznie dziewięćset dwadzieścia dziewięć milionów dolarów, co uczyniło ich jednym z najbardziej zyskownych zespołów dekady. A to nie były pożegnalne trasy, to były tylko ostatnie z długiej serii ultradokładnych tras światowych. Według magazynu Fortune, między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym a dwa tysiące pierwszym zespół wygenerował już ponad miliard pięćset milionów dolarów, a oni nadal zarabiali fortuny, nawet po osiągnięciu siedemdziesiątego i osiemdziesiątego roku życia. Ten sukces finansowy nie jest przypadkowy. Pod przewodnictwem Jaggera Stones przekształcili się w korporacyjne jednostki o rozległym wpływie. Od sprzedaży biletów po merchandising, przez prawa do znaków towarowych i licencje muzyczne, każdy aspekt ich marki został strategicznie zmonetyzowany. Ustanowili wiele struktur biznesowych, z których kilka zarejestrowano w korzystnych podatkowo jurysdykcjach, takich jak Holandia. Te firmy zarządzające kontrolują wszystko, od praw wydawniczych po dochody z tras, co pozwala grupie legalnie zredukować swoje zobowiązania podatkowe na setki milionów dolarów.
I nie dajcie się zwieść. Mick Jagger jest dyrektorem generalnym tego imperium. Nie jest tylko piosenkarzem. To on jest przy stole negocjacyjnym, dbając o to, aby umowy były solidne i aby zespół zachował własność oraz kontrolę nad swoimi najcenniejszymi aktywami. Jako współautor prawie wszystkich wielkich przebojów Rolling Stones, obok Keitha Richardsa, Jagger korzysta także z nieprzerwanego strumienia tantiem wydawniczych, generowanych przy każdym odtworzeniu, wzięciu na warsztat czy wykorzystaniu utworu Stones w filmie czy reklamie. Jego prawa same w sobie są warte dziesiątki, a nawet setki milionów dolarów. Co więcej, po długiej batalii prawnej, Jagger i zespół udało się odkupić prawa do swoich nagrań po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, uzyskując tym samym pełną kontrolę nad swoimi najsłynniejszymi dziełami. Oznacza to, że Stones czerpią korzyści nie tylko z nowych tras i wydawnictw, ale także nadal uzyskują ogromne przychody ze swoich klasycznych albumów, takich jak Exile on Main Street, Sticky Fingers i Some Girls, które są regularnie wznawiane w wersjach deluxe lub wykorzystywane w ścieżkach dźwiękowych i reklamach. Poza bezpośrednimi przychodami, wartość marki, niematerialna aura Rolling Stones jest wręcz nieoceniona. Ich ikoniczne logo języka i warg to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli w historii muzyki i całkowity silnik merchandisingowy. Od luksusowych współprac po vintage reedycje, produkty związane z Stonesami stanowią działalność wartą miliony, a partnerstwa licencyjne mnożyły się w miarę wzrostu zainteresowania obiektami cyfrowymi i współpracą z markami. To ta fuzja sztuki i przedsiębiorczości wyróżnia fortunę Jaggera. Jeśli koncerty przynoszą zawrotne honoraria, sprzedaż płyt pozostaje solidną podstawą jego bogactwa. Z ponad dwustu milionami sprzedanych albumów, katalog Stonesów nadal generuje dochody poprzez sprzedaż fizyczną, pobieranie cyfrowe i streaming. Albumy takie jak Sticky Fingers, Exile on Main Street, Some Girls i Tattoo to nie tylko klasyki, to prawdziwe renty. Reedycje, kolekcjonerskie pudełka, edycje deluxe i licencje na filmy i reklamy zapewniają stały strumień przychodów. Kiedy utwór taki jak Paint It Black jest wykorzystywany w hollywoodzkiej superprodukcji, część tej kwoty wraca prosto do Jaggera. Co więcej, zespół posiada prawa do wielu nagrań oraz edycji po siedemdziesiątych, co oznacza, że znaczna część każdego dolara wydanego na ich muzykę nie trafia do wytwórni płytowej, lecz bezpośrednio do zespołu, a więc do Jaggera. Mimo że jego kariera solowa nigdy nie zdominowała kariery Stonesów, projekty osobiste Jaggera przyniosły mu również kilka milionów. Albumy takie jak She's the Boss, Wandering Spirit i Goddess in the Doorway nie stały się hitami, ale i tak sprzedały się w setkach tysięcy egzemplarzy, a bez zespołu do podziału zysków zyski trafiały w całości do niego. Co ważniejsze, Mick Jagger zawsze miał dar inwencji.
W roku dwa tysiące jedenastym założył zespół Super Heavy, eklektyczną supergrupę łączącą różne gatunki muzyczne z Dave'em Stewartem, Joss Stone, Damianem Marleyem i A R Rahmanem. Ten projekt miał bardziej charakter kreatywnego eksperymentu niż opłacalnej manewru, lecz odzwierciedla instynkt Jaggera o pozostawaniu na bieżąco, podejmowaniu ryzyka i eksploracji poza Rolling Stones. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim poszedł jeszcze dalej, wprowadzając swoją własną linię harmonijek we współpracy z Wino Music i Lee Oskar. Jego limitowane instrumenty sprzedawały się błyskawicznie, napędzane przez jego globalną bazę fanów i lojalność wobec marki, która trwała przez dziesięciolecia. Niewielu ludzi wie, że Mick Jagger cicho zbudował drugą karierę za kamerą jako producent filmowy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym współzałożył Jagged Films, firmę produkcyjną, która stała się jego polem twórczego wyrazu poza sceną. Podczas gdy Rolling Stones wciąż wypełniali stadiony, Jagger produkował scenariusze, finansował pełnometrażowe filmy i uruchamiał projekty o historycznym i kulturalnym zasięgu. Jednym z pierwszych sukcesów Jagged Films był film Enigma, thriller o drugiej wojnie światowej skupiony na łamaczach kodów i szpiegostwie. Film nie pobił rekordów w kasie, ale ujawnił zainteresowanie Jaggera głębszą, intelektualną kinematografią. W tym samym roku spółka wydała Being Mick, dokument kulisowy, który oferował fanom intymny i nieznany wgląd w jego życie, daleko od wizerunku Jaggera na scenie w otoczeniu krzyków. W kolejnych latach Jagged Films wyprodukowało The Woman, nowoczesną reinterpretację klasyka z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oraz Get On Up, biografię krytycznie uznawaną na Jamesa Browna, która badała złożone dziedzictwo innej ikony muzycznej. Następnie powstał Vinyl, ambitny serial H B O o przemyśle muzycznym lat siedemdziesiątych, który Jagger współtworzył i produkował jako wykonawczy. Mimo że serial trwał tylko jeden sezon, był projektem pasji, odzwierciedlającym jego intymne zrozumienie świata rocka i chaosu go otaczającego. Dodajmy do tego merchandising, kontrakty reklamowe i licencje własności intelektualnej, a zaczynamy pojmować, jak wielowarstwowa jest fortuna Jaggera. Nawet w wieku osiemdziesięciu lat nie spoczywa na laurach nostalgii, monetyzuje ją. Od spersonalizowanego merchandise na koncertach po cyfrowe ekskluzywności i N F T doświadczenia, Jagger z zaskakującą zwinnością przyjął nowoczesny marketing. Pojawiał się w kampaniach, pozwalał na wykorzystanie swojego wizerunku i wspierał produkty z umiarem, zawsze z właściwym tonem, zawsze przynoszącym zyski. Inwestycje w nieruchomości Micka Jaggera są dyskretne, ale potężne. Posiada luksusowe nieruchomości na całym świecie, szacowane na około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
W sercu jego portfela znajdują się prestiżowe rezydencje w Londynie i Nowym Jorku, dwóch globalnych centrach władzy i kultury. To nie są zwykłe miejsca pobytu. W Londynie posiada georgiański dwór wart trzynaście milionów dolarów, położony na Richmond Hill, w jednej z najzielonych i najbardziej ekskluzywnych dzielnic stolicy. To rodzaj nieruchomości, która szeptała o statusie, z bogatą historią i chronionym widokiem na Tamizę. W Nowym Jorku jego townhouse wart siedem milionów dolarów, zakupiony podobno dla jego długoletniej towarzyszki Melanie Hamrick, jest zarówno aktywa, jak i sanktuarium. Położona w bardzo pożądanej okolicy, oferuje przestrzeń i prywatność tak rzadką w pionowym krajobrazie Manhattan. Chociaż są one posiadane prywatnie, jego nieruchomości są zarządzane profesjonalnie i czasami wykorzystywane przez jego rodzinę, w ten sposób zakotwiczający jego fortunę w przekazywaniu dziedzictwa. Ale instynkt inwestycyjny Jaggera wychodzi daleko poza przewidywane zakupy. W roku dwa tysiące dwudziestym, w szczycie pandemii, zaskoczył wszystkich, kupując posiadłość wartą milion dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów w Lakewood Ranch na Florydzie dla Hamrick i ich małego syna. Dom o powierzchni blisko pięciuset trzydziestu metrów kwadratowych, położony na podwójnej działce, z widokiem na jeziora w zamkniętej społeczności, został zakupiony przez FaceTime bez publicznej prezentacji, aż do momentu, gdy fani odkryli prawdę. Właściwość, posiadająca prywatne studio baletowe, trzy balkony, basen w wodzie słonej i zaprojektowane krajobrazy mające na celu ochronę prywatności, później otrzymała trzysta tysięcy dolarów na renowację. Została sprzedana czterdzieści osiem dni później za trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Poza imponującym zyskiem, ta transakcja ujawnia instynkt Jaggera, aby zabezpieczyć przestrzeń, spokój i komfort, nie przepłacając. Pokazuje także jego umiejętność nawigacji po rynku jak prawdziwy inwestor, daleko od stereotypu gwiazdy kupującej impulsywnie. A potem jest Francja, gdzie Jagger posiada zapewne swoją najbardziej romantyczną i historyczną rezydencję. La Fourchette, szesnastowieczny zamek położony w Dolinie Loary. Nabyty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku za dwa miliony dwieście dwadzieścia tysięcy funtów, majątek rozciąga się na dwadzieścia hektarów ogrodów, lasów i francuskiej wsi. Będąc dawną rezydencją francuskiej arystokracji, w szczególności Etienne François, księcia Choiseul, to miejsce nie jest przeznaczone do ostentacji. Dla Jaggera to oaza spokoju, gdzie uprawia ogród, jeździ na rowerze i odczuwa dystans od intensywności otaczającego go życia. Dziś wartość tego majątku prawdopodobnie wzrosła, ale dla Jaggera jego prawdziwe bogactwo leży w stylu życia, jaki oferuje, zakorzenionym w naturze, prywatności i trwałości.
Na całkowicie przeciwnym końcu europejskiego klimatu Mick Jagger posiada spektakularną nieruchomość na Karaibach, na ultraekskluzywnej wyspie Mustique. Na tej prywatnej wyspie, obejmującej zaledwie pięć i siedem dziesiątych kilometra kwadratowego, Jagger posiada nie jedną, a dwie wspaniałe wille, z których jedna jest regularnie wynajmowana ultrabogatym ludziom za kwoty wynoszące od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy dolarów tygodniowo. Jego główna rezydencja, Villa Star Groves, to nadmorska posiadłość o designie inspirowanym Japonią. Składa się z sześciu sypialni, lagunowego basenu, sali gier, salonu multimedialnego, kwater dla personelu i nawet pawilonu dla dzieci. Druga, Pelican Beach Villa, jest nieco skromniejsza, lecz równie luksusowa. Kierowana do elitarnych podróżników poszukujących całkowitej izolacji, te domy odzwierciedlają nie tylko gust Jaggera w elegancji ponadczasowej i naturalnym pięknie, ale także generują stałe przychody pasywne, umacniając jego status w najwyższych sferach nieruchomości wyspiarskiej. Ale Karaiby to nie jego jedyna oaza. Niedawno Jagger miał rzekomo nabyć dom na Sycylii po tym, jak zakochał się w południowym końcu wyspy podczas wizyty w dwa tysiące dwudziestym roku. Położona w Portopalo di Capo Passero, nieruchomość jest nadmorska, ustronna i pełna lokalnego uroku. Prawie brak informacji krąży, ale ten zakup wpisuje się w dobrze przemyślaną strategię kupowania nieruchomości, które równoważą możliwości wypoczynkowe, potencjał sprzedaży i wartość emocjonalną. Majątek nieruchomościowy Micka Jaggera wiąże się także z nieruchomościami, które posiadał i sprzedawał. W latach siedemdziesiątych kupił Star Groves, majestatyczny dwór w Hampshire, gdy był, według jego własnych słów, na kwasie. Dom stał się legendarnym studiem nagraniowym dla Stonesów, ale także dla The Who i Led Zeppelin. Jagger kupił go za jedynie pięćdziesiąt pięć tysięcy funtów, a sprzedał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku za dwieście tysięcy funtów. Potem należał do Rod Stewart, a następnie do członka rodziny Sackler i został sprzedany za piętnaście milionów funtów w dwa tysiące dwunastym roku. Zysk nie był tylko finansowy, był historyczny. Innym ikonicznym miejscem jest Harley House, apartament w dzielnicy Marylebone w Londynie, który wynajmował w latach sześćdziesiątych, kiedy rozpoczynała się błyskawiczna kariera Stonesów. Ta nieruchomość, ostatnio wystawiona na sprzedaż za pięć i pół miliona funtów, była świadkiem parady celebrity i podbojów, w tym Marianne Faithfull, i stała się bohemskim epicentrum nowego gotha rocku. Jagger rzekomo przekształcił tę przestrzeń w odważnym stylu i organizował imprezy, które na stałe wpisały się w pamięć nieedwardiańskiego budynku.
Kiedy mowa o pieniądzach, Mick Jagger nie obnosi się z nimi poprzez flotę złotych Lamborghini. Jego gust motoryzacyjny odzwierciedla, jak i jego muzyka, ponadczasową elegancję, precyzyjne wyrafinowanie oraz pasję do inżynierii. Jego kolekcja jest szacowana na między milion pięćset a milion siedemset tysięcy dolarów. Najcenniejszym samochodem w jego garażu jest bez wątpienia Aston Martin D B sześć Volante, brytyjska ikona lat sześćdziesiątych. Ultra rzadka, wyprodukowano mniej niż sto czterdzieści egzemplarzy. I związana z legendami takimi jak Paul McCartney czy książę Charles, ta kabrioletem jest jedną z najbardziej pożądanych na rynku. Jego granatowy model, kupiony w szczycie jego sławy, zyskał na prestiżu z upływem czasu, w tym po głośnym zderzeniu z hrabiną Carlisle. Dziś taki model może osiągnąć wartość między dziewięćset tysięcy a milion dolarów. A nawet więcej z historią Jaggera dołączoną. Jego Ford Galaxy pięćset X L, kabriolet, chociaż mniej kosztowny, to skarb osobisty. Nabyty na początku lat sześćdziesiątych, aby nagrodzić się za błyskotliwy debiut, ucieleśnia wolność i sukces. Na obecnym rynku, w zależności od stanu, jego wartość waha się między trzydziestoma a pięćdziesięcioma tysiącami dolarów, ale jego wartość skoczyłaby do góry, gdyby został sprzedany na aukcjach powiązanych z Jaggerem. Czy Rockman mógłby się obejść bez Rolls-Royce'a? To niemożliwe. Jego Silver Cloud trzy to ukłon w stronę brytyjskiej tradycji. Niegdyś przystępny, ten model obecnie kosztuje między sto pięćdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a znacznie więcej z potwierdzeniem celebryty. Jagger posiada również Mercedes-Benz S-Class S pięćdziesiąt pięćdziesiąt, symbol nowoczesnego luksusu. Przy premierze kosztował około dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Dziś zadbana wersja sprzedaje się za pięćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy dolarów. A oczywiście poważny kolekcjoner musi mieć Ferrari. Ferrari czterysta i, nabyte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku z Keithem Richardsem i Billem Wymanem, było do niedawna niedoceniane. Teraz jest poszukiwane i warto od osiemdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy dolarów z nieodłącznym dodatkiem dla egzemplarza Jaggera. To, co uderza, to nie tylko to, ile zarabia Mick Jagger, ale jak zarządza swoją fortuną. Tam, gdzie wiele rockowych gwiazd z jego czasów poniosło finansową porażkę, Jagger pozostał nienaganny. Żadnej bankructwa, żadnych skandalicznych afer. Głośne związki? Tak, ale także budżetowa dyscyplina, ostry zmysł przedsiębiorczości i strategia budowania imperium. W roku dwa tysiące dziewiętnastym Forbes umieścił Rolling Stones w grupie najlepiej opłacanych artystów z przychodami wynoszącymi czterdzieści jeden milionów dolarów, mimo odwołanych koncertów z powodu jego operacji strun głosowych. Nawet jego problemy są chwilowe. Jego powrót na scenę został przyjęty entuzjastycznie jako symbol rezyliencji. W wieku osiemdziesięciu jeden lat Mick Jagger zaskoczył świat. Jest ponownie zaręczony.
Lider Rolling Stones jest dyskretnie zaręczony z Melanie Hamrick, trzydziestosiedmioletnią baletnicą od ponad dwóch lat. Była baletnica potwierdziła ich zaręczyny w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jedynie mówiąc: jesteśmy zaręczeni od dwóch lub trzech lat, może pewnego dnia weźmiemy ślub, może nie. Jesteśmy tak szczęśliwi w naszym obecnym życiu, że obawiałabym się cokolwiek zmieniać. A oto jeden z najbardziej znanych singli rockowych, ten, który niegdyś twierdził: nie jestem stworzony do małżeństwa. Osiedla się z pierścionkiem zaręczynowym, synem i kobietą, która nie przejmuje się ich czterdziestoczteroletnią różnicą wieku. Ale przed Melanie były wszystkie inne. Romans Micka Jaggera jest równie legendarny jak jego muzyka. Nie zadowalał się jedynie kształtowaniem swojego stylu na scenie, zredefiniował pojęcie uwodziciela w świecie rocka. W latach sześćdziesiątych była Chrissy Shrimpton, modelka ze sceny Swinging London, która zainspirowała niektóre z najwcześniejszych hymnów o złamanym sercu Stonesów. Potem była Marianne Faithfull, bohemka, która znosiła narkotyki, poronienia i chaos medialny u jego boku. Ich rozstanie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku mogło być inspiracją dla Wild Horses. Następnie przyszła Marsha Hunt, która urodziła pierwsze dziecko Jaggera, Caris, i później wytoczyła proces o uznanie ojcostwa, który przez lata był na pierwszych stronach gazet. Potem przyszedł rockowy ślub Bianca Jagger. Wzięli ślub w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a ona urodziła mu drugie dziecko, Jade. Jednak związek uległ rozkładowi w atmosferze niewierności i mediacji. Bianca później powiedziała: mój ślub zakończył się w dniu ceremonii. Kiedy Jagger poznał Jerry Halla w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, była narzeczoną Briana Ferry. Ujął ją, miał z nią czterech dzieci i żył w glazurze i burzliwej romansie przez dwie dekady. Ale także w tym przypadku koniec był chaotyczny. Hall odkryła, że Jagger zrobił dziecko modelce Lucianie Morad. Ich małżeństwo zostało unieważnione. Ich związek, zniszczony, ale cywilizowany. Kontynuował związek z młodszymi kobietami Sophie Dahl, Carlą Bruni, a następnie wdał się w długotrwały, rzekomo stabilny związek z projektantką Lorraine Scott. Jej tragiczna śmierć w dwa tysiące czternastym roku wstrząsnęła Jaggerem. Nazywał ją swoją towarzyszką i najlepszą przyjaciółką. A jej śmierć pozostawiła bliznę, której żaden tabloid nie mógł upiększyć. I wtedy Melanie Emmerich, spokój po burzy. Życie Jaggera dzisiaj jest prawdziwym podręcznikiem inwencji. Trenuje jak atleta, medytuje każdego dnia i przestrzega starannej diety. Jego program treningowy obejmuje jogę, sprint, siłownię i sesje taneczne do sześciu dni w tygodniu. W wieku osiemdziesięciu jeden lat nadal daje koncerty trwające dwie godziny i potrafi przewyższyć większość piosenkarzy dwa razy młodszych. Jego sekret? Całkowita zmiana stylu życia.
Zainspirowany przez swojego ojca, nauczyciela wychowania fizycznego i napędzany pragnieniem dalszego występowania, Jagger od lat unika ekscesów. Unika cukru po osiemnastej, zdrowo się odżywia i zaczyna dzień od smoothies z olejem z wątroby dorsza. Nawet po operacji serca w dwa tysiące dziewiętnastym roku wrócił jak maszyna. Sprawił, że każdy dźwięk werbla, każda gitara w albumie była słyszalna, powiedział producent Andrew Watt o sesjach Hackney Diamonds. To najbardziej pracowity piosenkarz, jakiego kiedykolwiek spotkałem. A jeśli chodzi o rodzinę, jest zdumiewająco obecny. Z Devereaux, swoim najmłodszym dzieckiem, Jagger mówi, że odkrywa nowe podejście do rodzicielstwa, bardziej powolne, cierpliwe. Trochę tracimy nad tym kontrolę, żartują. Ale miło mieć dzieci w każdym wieku. Amric opisuje go jako fantastycznego ojca, twierdząc, że otrzymuje od Jaggera więcej wsparcia niż niektóre z jej przyjaciół mają od swoich mężów. I chociaż nie naciska na małżeństwo, ich więź wydaje się silniejsza niż jakakolwiek ceremonia. Nie obchodzi mnie, co ludzie myślą o naszej różnicy wieku, powiedziała w Paris Match. Czy jestem szczęśliwa? Tak. A on także? Tak, to wszystko, co się liczy. W decyzji, która zszokowała fanów, krytyków, a nawet niektórych z jego rówieśników, Jagger niedawno przyznał w Wall Street Journal, że nie zamierza przekazać swojej ogromnej fortuny swoim ośmiu dzieciom. Jego powód? Brutalnie prosty. Dzieci nie potrzebują pięćset milionów dolarów, żeby dobrze żyć. Zamiast tego Jagger zasugerował, że chciałby przekazać te pieniądze na cele charytatywne, stwierdzając, może możemy zrobić trochę dobra w świecie. To oświadczenie wzbudziło kontrowersje w świecie muzyki i wywołało pasjonującą debatę na temat rodzicielstwa, przywileju i tego, co zawdzięczamy przyszłym pokoleniom. Dla Jaggera ta decyzja wydaje się zakotwiczona w zasadzie, a nie w urazie. W przeciwieństwie do niektórych legend rockowych, które podjęły podobne decyzje z powodu goryczy, Jagger wydaje się, śmiem to powiedzieć, filozoficzny. Dla niego pieniądze nie są nagrodą. Życie, praca, tworzenie – oto prawdziwe nagrody. I wydaje się chcieć, aby jego dzieci znalazły sens w ten sam sposób, poprzez pracę, a nie poprzez dziedzictwo. Jagger jest również notorycznie mało sentymentalny. Jest bystry, dyskretny, strategiczny. Jego wizja zawsze była bardziej przedsiębiorcza niż nostalgiczna, a jego podejście do dziedzictwa nie jest wyjątkiem. Teraz można zarządzać pośmiertnym biznesem, powiedział dla W W S J, odnosząc się do wirtualnego koncertu ABBA. Technologia naprawdę się rozwinęła. Tłumaczenie? Jagger myśli o długoterminowym wpływie, a nie o komfortowym życiu rodzinnym. To, co go interesuje, to dziedzictwo publiczne, sztuka, muzyka, innowacje, nie prywatne dynastie. Reakcje online na wypowiedzi Jaggera były szybkie i spolaryzowane. Niektórzy pochwalili go za promowanie autonomii, inni uznali go za okrutnego.
Jeden z komentarzy brzmiał: po wszystkich tych ekscesach i jego niezdolności do zapewnienia normalnego dzieciństwa swoim dzieciom, jedyną rzeczą, którą powinien zrobić, to zostawić im pieniądze. Inny dodał: to szkalowanie ego, ale inni go bronili. Wychował je, wspierał, dał im przewagę. To nie wystarcza, odpowiedział użytkownik. Może prawdziwym darem jest właśnie to, by nie pozostawić ich wiecznie uzależnionym od jego nazwiska. Jest też niewygodna prawda za krytyką. Społeczeństwo oczekuje, że bogactwo zostanie przekazane. Szczególnie tak wielkie bogactwo. Kulturalnie jesteśmy przyzwyczajeni do widzenia dziedzictwa jako ostatniego gestu miłości rodzicielskiej. Zerwanie z tym oczekiwaniem, nawet jako globalna ikona, to narazić się na osąd. Ale Jagger nigdy nie podążał za zasadami. Może możemy zrobić trochę dobra w świecie? Te słowa nie zostały wypowiedziane lekko. Sugestia Jaggera, by przekazać swoje bogactwo na cele charytatywne, odzwierciedla głębszą zmianę w jego postrzeganiu bogactwa. Już nie jako rodzinną spuściznę, ale jako odpowiedzialność globalną. Może żyje jak miliarder, ale jest zdyscyplinowany, skoncentrowany i, śmiem to powiedzieć, pokorny w stosunku do tego, co pieniądze mogą naprawdę osiągnąć. Nie żyje już dla ekstrawaganckich uczt czy egoistycznych ekscesów. Żyje dla sceny, dla swojej formy, dla kreatywnej euforii. Na Instagramie widać go wędrującego po Włoszech, oglądającego krykieta, zwiedzającego muzea. Brak jachtów, brak imprez osadzonych w diamentach. Dziś jest bardziej mnichem niż magnatem. A jeśli jego pieniądze mogą być przeznaczone na coś innego niż luksus prywatny, to zdecydowanie jest za. To pytanie, które znów się pojawia, co pomyślą jego dzieci? Szczerze mówiąc, prawdopodobnie nie będą zaskoczone. Większość dzieci Jaggera już sama ma pieniądze. Jade to projektantka. Elizabeth i Georgia May są udanymi modelkami. James jest aktorem i muzykiem. Gabrielle jest dziennikarką. Luca, obecnie dwudziestoparoletni, pracuje w mediach. Caris działa w kinie. Wszyscy żyją w komforcie, wsparciu i dostępie. I nie zapominajmy, że nie powiedział nigdy, że nic im nie zostawi. Powiedział tylko, że nie potrzebuje pół miliarda. Otrzymają fundusze, dobra, wsparcie prywatne niezwiązane z katalogiem? Prawie na pewno. Ale pomysł, że cała pośmiertna fortuna Jaggera ma finansować nowe pokolenie celebrytów, to jest to, co odrzuca. Więc za jego ponadczasową pewnością siebie i hymnami stadionowymi, Mick Jagger jest żywym dowodem na to, że rock może starzeć się jak szampan. Szczególnie gdy towarzyszą mu mądre decyzje, globalne nieruchomości i kilka Aston Martin Vantage. Ale oto pytanie. Myślicie, że prawdziwym sekretem Micka zawsze była dyscyplina? Czy po prostu to, że nigdy się nie zatrzymał? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A wy, na co wydalibyście, gdybyście mieli fortunę pięćset milionów dolarów, zamek we Francji czy Ferrari z lat osiemdziesiątych?
Polubcie, jeśli nauczyliście się czegoś, i podzielcie się, jeśli myślicie, że Jagger wciąż pozostaje najlepszym wzorem do naśladowania, by prowadzić życie legendy.